Siemanko, siemanko, z tej strony Patras i witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Minecrafta Survival. Dokładnie tak. Słuchajcie, pierwsza informacja taka dla was. A zaraz oczywiście wam powiem co w dzisiejszym odcinku. To, co zrobiliście wczoraj, no to rozwaliliście po prostu system. Nie wiem, jak to się stało, nie wiem, od czego to się stało. Jesteście najlepsi. Słuchajcie, dokładnie wczoraj przez jakieś godzinę i pół wbiliście ponad 10 łapek w górę. Za co wam 10. Czy ja powiedziałem łapek w górę? 10 subskrypcji, już mam prawie 39. Słuchajcie, niedawno jeszcze planowałem maraton na 30 subskrypcji, a już jest 40. To bardzo szybko to leci. I tak, pod wczorajszym filmem takim z... Nie wczorajszym filmem, czyli nie było filmu, nie był informacyjny, ale pod filmem z mapek dobiliście już 120 wyświetleń. To jest mój rekord wyświetleń na razie na tym kanale, za co wam też bardzo serdecznie dziękuję. I taka jeszcze jedna rzecz, zapamiętajcie, że w sobotę o godzinie 17 robię live'a. Live nie będzie dłuższy niż godzinkę, kto może, to niech wbija. I teraz w końcu wam powiem co w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku w końcu sobie ogarnąłem trochę tablet i wyruszamy w podróż, a dokładnie do tamtej dżungli. Ponieważ w tam odcinku, nie wiem, który to był odcinek, to już jest chyba 13. W tym odcinku, jak też próbowałem zacząć robić podróż, to weszłem do tej dżungli, ale strasznie cięło. Sobie trochę ogarnąłem tablet, przeskanowałem i tak dalej, i tak dalej. I zapomniałem o tym, że wtedy jak byłem w tej dżungli, to grałem na maksymalnym odległości renderowania. A teraz mam nasze 6 chunków i nie powinno tak lagować. Okej. Więc na naszą wyprawę weźmiemy na pewno ten mieczyk. Na pewno drugi kilof. Może zapalniczkę, nie wiem do czego, może się przydać. Tutaj odłożę sobie te zboże. Gram na wersji Minecrafta PC. Nie wiem czemu akurat tak mam ochotę. Poza odcinkiem, co ja zrobiłem poza... Aha. Poza odcinkiem zrobiłem sobie enchanting. Stół do zaklęć. I diamentowy kilof. Wydobyłem trochę obsydianu i zrobiłem ten enchanting. I rozmnożyłem tam krowy, które pozabijałem i tu mam jedzonko. I myślę, że tyle nam starczy na tą wyprawę, połowę staga. Tylko jeszcze zobaczę, czy mam w skrzynce, jeżeli... Gdzie jest ten węgiel? Wziąłem ten węgiel, czy nie? Nie wziąłem, okej. Sobie odłożę tylko węgielek. Węgielek pójdzie tutaj. I czy mam jeszcze... Mam krowie bewsztyki. No to mam 48 sztuk. Na pewno jeszcze przyda się wziąć trochę pochodni.
Pochodni jeszcze bym mógł wziąć. To i siekierki się nie opłaca brać. Zrobię nowe narzędzia. Tu mam 3 patyczki. Tu mam 2 deski. I troszkę kobla. Stak, no 2 stagi wezmę na wyprawę, a teraz tak na dobudowanie narzędzi. A na pewno zbuduję. Może najpierw patyki. Okej, teraz tak. Na pewno zbuduję siekierkę. Jakby było jakieś fajne drewno, to przyda się zrąbać. I na pewno wybuduję łopatę. O, wystarczy tylko na jedną łopatę. No dobra. I teraz 57 albo tam ile to było tych sztuk. 57 dokładnie. Odłożę sobie do skrzyneczki. I teraz jeszcze patyczek odłożę. Prześpię się i możemy zaczynać wyprawę. Na początek pójdziemy do dżungli. I już od razu mówię, że ten odcinek będzie trwać około godziny. No nie, no nie godziny, ale godziny będzie live. Nie, tak 40 minut długi chcę, żeby był. Dobrze, czy jeszcze coś potrzebujemy do tej wyprawy? Przydałoby się skraftować, poczekajcie, bo nie mam zbroi. Rozpadła mi się. Teraz tak. Na pewno spodnie i buty. Trochę tego żelaza jest po ostatnim odcinku z kopania. Więc spodnie, czemu się nie rozkłada? Okej. Spodenki i buty. No i teraz powinno być wszystko ładnie. Cacy. Jeszcze żelazo sobie odłożę. Teraz tak. Spodnie i buty wymiana. Ok, te buty sobie od razu tutaj przełożę, żeby mieć dużo miejsca w ekwipunku. Szkoda, że ogólnie nie ma shulker boxów. Chociaż i tak jeszcze nie byłem w endzie, to bym ich nie miał. Dobra. Aha, zapomniałbym drewno. Nie mam nawet staga. Kurde, dobra, wezmę sobie... To wezmę. I najwyżej sobie zrąbię, mam dwie siekierki. No i tak, z takim ekwipunkiem myślę, że już byśmy się mogli wybrać na tą wyprawę. Tylko jeszcze się zastanowię, czy na pewno wszystko mamy. Okej, wszystko. Teraz tak, najważniejsza... Co to jest zombie? Co ty chcesz, kolego, ode mnie? Kto ci kazał tu wchodzić? No wychodź, wychodź! A dobra, mogłeś stydnąć. Teraz tak. Zrobię małe cięcie, przejdę sobie na MCPE Master, bo potrzebuję mieć koordynaty, bo później, no zapomnę. Więc małe cięcie i zaraz się widzimy.
Okej, jestem z powrotem. Więc teraz, żebyście widzieli, że nic nie czytuję, nic takiego, sobie zrobię koordynaty. Czyli tak. To nie. I tu. Koordynaty. Chociaż wiecie co? Game. Bym sobie mógł zrobić minimapkę, tylko zaraz zobaczę, jak to wygląda. No, dobra, poczekajcie, bo mam pas czarny na dole, a to mi zawsze przeszkadza. No i szybciej Minecraft. Dlaczego ja mam połączenie z internetem, jak internet wyłączyłem? Dziwne. Co znowu jest? Kurde. Dobra, powrót do gry. Chociaż chyba jednak wyłączę tą mapkę, wolę tylko koordynaty. Minimap i teraz, gdzie to było? Player. Minimap, nie, nie. Show coord, ok. I teraz tak. Teraz sobie zrobię screenshota. Będzie trochę głośno chyba. O. Nie było głośno, ale w ogóle nie ma dźwięków z gry, zapomniałem. Czekajcie teraz. Okej. Nie wiem czemu są, ale są lekkie. Czekajcie. Jeszcze raz, na jakim ja gram tym. No, ile render distance taki jest? Normalny to tutaj będzie wideo. Poczekajcie, może fancy graphic. Fancy animacja chodzenia. Klasyczne pole widzenia, odległość. A ile jest maksymalna ilość chunków? 4, 6, 8. No to na 4 to będzie chyba troszkę za mało, ale przynajmniej gra płynnie chodzi. Ale no to okej, no to jeżeli tak, no to nie będziemy patrzeć mieć kordów, ale będziemy mieć... Gdzie to było? Nie, to minimapę. Tylko dlatego, bo... No dobra. Jeszcze się tylko prześpię, no i w końcu po 8 minutach zaczynamy wyprawę. Dobra. Jesteśmy w domku. Czekajcie, co to są? O, jak fajnie, można sobie przybliżać i oddalać. Tak będzie dobrze. No i zaczynamy podróż. Z tego co pamiętam, to ta dżungla gdzieś tam była. Jakieś ściny.
Okej, hopsa. Idziemy. Idziemy w nieznane. Już to będzie chyba drugi odcinek z moim nowym intrem. Idziemy, idziemy. Nie wiem dokładnie, gdzie ta dżungla była, miałem jej koordynaty, ale zapomniałem już. Chociaż mam tą minimapę, może ona coś pomoże. Co to jest jaskinia? Jaskinia, aha. Okej. Dobra, hopsa. Ból, ból, ból. Idziemy, idziemy szybko. Może w tej dżungli znajdziemy jakąś tą świątynię, bardzo bym się cieszył. O, muzyczka się włączyła. Nie wiem, czy będzie słychać. Wiecie co, mamy jeszcze pomysł. Chwila cięcia. Okej. Jesteśmy po krótkiej przerwie. Wyciszę trochę dźwięki z gry i podgłośnię tą muzyczkę. No to będzie nam ładnie grało. I zauważyłem, że jak naciśnie się na tą mapkę, to ona tak zniknie. No to też fajnie. Może teraz jej akurat nie potrzebuję. I żebyście więcej widzieli, żeby ekranu nie zasłaniała. Ogólnie to jutro będzie live. Co już chyba mówiłem na początku, na pewno mówiłem to. Jutro będzie live i zapraszam wszystkie osoby, żeby było was jak najwięcej. I live się zacznie w sobotę o godzinie 17. O, wioska! No to już mamy pierwszą rzecz, z której się będę cieszyć. Tylko sobie pozwólcie, że zjem troszkę, bo już sprint mi się za chwilę wyłączy. Okej. Oby tu był kowal. Chyba wioska niestety bez kowala. Ale są marchewki, które mogę zebrać. To możemy zrobić w następnym odcinku już farmę króliczków. Kurczę, głośno jest. Słuchajcie. Przyciszę jeszcze trochę tą grę. Nie wiem, czy to tak słychać mnie, czy nie. Nie wiem, jak to teraz sprawdzić. Okej, mniejsza o to. Dźwięki 1, może muzykę trochę przyciszę. Teraz? Nie, teraz nic nie słychać. Dlaczego mi mój miecz wypadł? Co jest? Weź go. Ustawienia. No sorry, muszę to ustawiać, żeby było dobrze. Żebyście słyszeli muzyczkę i żeby mnie nie zagłuszało. To trochę tu podwiększę na 6. Okej, czy teraz będzie dobrze? O, powinno być idealnie. Więc mamy jak na razie pierwszy jakby dobytek z tej wyprawy, czyli 19 marchewek. I tu mamy jeszcze więcej marchewek, no to bardzo fajnie. Szkoda, że z wieśniakami nie można handlować, bo bym się wymienił za coś. Okej. Przeszliśmy z tamtej strony, to idziemy dalej w tamtą. Sobie włączę mapkę, żeby coś było widać.
Okej, niech się zrenderuje ładnie. No i ciśniemy dalej. Idziemy, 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 szybko, szybko. Ścinę, jak się świat nowy generuje. Wiem, co to są, aha, zwierzęta. Poczekajcie, bo niech się trochę świat wygeneruje. Bo są ściny. Może mapę wyłączę, o to chodzi. No, trochę lepiej bez mapy. Nie wiem, czy to od tej mapy zależy. Też nie wiem, czy idziemy w dobrą stronę do tej dżungli, naprawdę. No, zapomniałem tej kordy, jeszcze je usunąłem później. Idziemy, idziemy. Może to będzie w tą stronę, może i nie. A jak nie, to znowu coś nowego odkryjemy. Okej, mapa, chodź. Okej, zrenderuj się, ja chwilę poczekam. No i tu zaczyna się sawanna. I to chyba raczej tutaj nie było. Gdzieś tam musiałem tą dżunglę ominąć. Chociaż może teraz pójdę tak. Przepłyniemy sobie tylko tą rzekę i idziemy dalej. Hopsa, hopsa, hopsa. Okej, widzę, poczekajcie, może jakbym pomniejszył mapę, było lepiej. A minimum zoom jest osiągnięty. O, jaka jaskinia fajna. Fajnie by było tak w niej zamieszkać, taka dziupla. No fajny pomysł. I tam dalej idzie na dół, ale na dół nie chcę iść, czyli trzeba będzie wykopać się tu go do góry. I kop, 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 kop. Nie potrzebuję tego derta, odłożę go. Idź. Okej, i ciśniemy dalej. Krówek raczej zabijać nie będę, bo nie potrzebuję. Ja mam tam farmę swoją, to oszczędzę, co to jest. Czekajcie, bo co to jest? Chyba w jaskini jest jakiś wrogi mob. Dobra. No, muzyczka się skończyła. Już nie fajnie jest. Nudno. Chociaż może puszczę jakąś muzykę taką swoją. To ciągle pustynia, no kurde, gdzie była ta dżungla? Tu widzę, jakaś tam rzeka się generuje przed nami. Tu raczej mnie nie było, bo ten teren się widzę dokładnie, że się renderuje jakby nowy. A jak dobrze możecie wiedzieć, jeżeli w jakimś miejscu już byliśmy, to się on po prostu wyłania jakby z tej mgły tam. I nie tnie przy tym. Okej, idziemy, idziemy. Run Forest. Jakieś takie, patrzcie jak równo. Śmiesznie, tak? No na mapce jak na razie nic nie widać takiego. Jakby dżungla. Słyszałem zombiaka? Słyszałem zombiaka. Może gdzieś pod nami był. Co tam jest teraz? Tam, o.
Auć. Tu widzę jakieś dziury, to jest chyba jaskinia, o ile się nie mylę. No tak, a tam jest żelazo. Nie. O, jest! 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 O to chodziło. Jakby zaszliśmy od tej dżungli tak od tyłu. Okej, tylko żeby teraz nie cięło, bo naprawdę się wkurzę. Dobra, może włączę mapkę. Jesteśmy w dżungli. I nie ma takiej tragedii jak ostatnio. Tylko sobie wezmę siekierkę. Okej, to tutaj. I może by znajdziemy jakieś kokobince, chociaż już mamy kokobince, ale ja bym chciał naprawdę tą świątynię dżunglową znaleźć. Dobra. Tu jakaś taka górka. Będziemy mieć kotki ogólnie. Oceloty. No co, oceloty chyba lecą na nie marchewkę, króliki idą na marchewkę, a oceloty raczej, nie wiem na co, na rybę? Nie wiem. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli wiecie, na co oceloty, jakby, jak można je ciągnąć za sobą, jakim przedmiotem. Bo jak wiecie, że można na przykład owce i krowy zaciągnąć za sobą zbożem, świnie tam na przykład marchewkami albo ziemniakami, króliki też marchewkami. No i wyszliśmy z dżungli. Taka mała jest ta dżungla. Czekajcie, mapa. Niech się wyrenderuje. Dam jej chwilę. Nie wiem. Ale wyraźnie z tą mapą laguje. To trochę, no nie wiem, sami poszukamy. Jakie tu są ładne tereny, patrzcie ludzie na to. Takie wielkie, ja uwielbiam takie tereny, jak jest takie wielkie morze i tu takie górki z tyłu. Ładne, ładne, fajne. Może w przyszłości jakąś bazę tutaj byśmy mogli wybudować. Jakąś drugą bazę, bo już pierwszą mamy. O, jakie drzewo tam jest. No okej. Idziemy i na razie żadnej dżungli nie widać. Tfu. Dżunglę widać, ale nie widać świątyni. Jakie wielkie drzewo. Okej, włączę może tutaj mapkę. Renderuj się. No renderuj się szybciej, szybciej. Możesz kurde, jak to wolno trwa. Okej, nie widać żadnej mapy, żadnej świątyni. Ale laguje z tą mapą, to wyłączę hopsa, hopsa. I ze sprintu hopsa.
Dynie w ogóle rosną w dżungli? Nie wiedziałem o tym. Ale tutaj widzę kokobincę, którego... O, kokobinsa. Którego sobie pozwolę wziąć. Niestety się już ciemno robi i źle, bo to moby się generują, renderują, spawnią. Nie wiem, jak to nazwać inaczej. Okej, tu też taki ładny teren. Patrzcie na to, jakiś tutaj domek sobie ciachnąć, tam gdzie mam plusik. No ładne tereny się tu... Czekajcie, czy ta wyspa jest taka pojedyncza? Mapa, przywołujecie do porządku. Melony. Tam nie wiem, co tam jest. No szybciej, głupia mapo. Aha, ta wyspa jest pojedyncza, no to słuchajcie. To ja się jeszcze tutaj szybko zdążę gdzieś zakopać, żeby nas tu nic nie zabiło. Kurczę, auć. Dobra, o, tam się zakopiemy. Okej. Więc za chwilę będę już pomału kończyć odcinek. Tylko sobie tam jakoś wejdziemy do góry, oby tam nie było jaskini jakiejś takiej wielkiej z creeperami. Uwaga, cicho. No jest jaskinia, ale nie jest taka straszna. Okej, sobie tutaj poświetlam. Chociaż tutaj bym mógł to koblem załatać. Okej, ciach, ciach, ciach. Ciach. Ciach, ciach. I tutaj pochodnia. No i mamy taką swoją bazę małą. Tu jeszcze też, żeby nam nic nie weszło. O, tak, tak. I tutaj. No i tutaj. No i jesteśmy, myślę, że bezpieczni już. Więc ja już pomału będę kończyć odcinek. W tym odcinku doszliśmy do dżungli, czyli to, co chciałem. W kolejnym odcinku będziemy podróżować, dalej kontynuować naszą podróż. Więc ja byłem Patras, to był Minecraft. Cześć, pa pa!